Siema widzowie. No to co? Jak się powiedziało A, to trzeba powiedzieć B. Jeśli widzieliście materiał, czemu nie gramy już w brydża, no to pora na materiał, dlaczego warto wciąż jednak grać tego brydża, ha? No to pierwszy argument, lecimy. Bo jest wspaniały. No, może to nie jest argument, który przemówi do wielu takich, no nie grających brydżystów albo w ogóle nie karciarzy, ale intencją tego argumentu jest to, że jeżeli już jesteś karciarzem, jeżeli już grasz w jakieś gierki albo trzy pięć osiem, albo w Remika, albo w tysiąc, albo w sześćdziesiąt sześć, jakby znasz te wszystkie gierki, dokładasz do koloru, tu przebijasz atutami, tu coś tam licytujesz, obierasz jakiś kolor, trumfy i tak dalej, no to brydż to jest po prostu prześwietna gra, która łączy wszystkie najlepsze aspekty e, tych pozostałych innych gier, no podnosi je po prostu jeszcze do potęgi czwartej i no jest to po prostu coś niesamowitego. Także jeżeli jesteś zapalonym karciarzem i często gracie w jakieś tam różne e, gry karciane, no to brydż na pewno by wam się spodobał i po prostu nie rozumiem, dlaczego jeszcze nie gracie. Ta mnogość tych przeróżnych układów rąk, jak się te kolory dzielą, licytacja z partnerem tutaj, e, potem jeszcze ta rozgrywka, wistowanie, obrona. Jeżeli w ogóle zaczniecie wchodzić w te meandry techniki, tego jak licytować, jakimi systemami, jak oceniać tą siłę tej karty, jakie techniki podczas rozgrywki czy podczas obrony stosować, no to w ogóle to się zaczyna wielka przygoda, która no będzie trwała po prostu całe życie. Także jak już jesteście, nie wiem, czasami znużeni tym, że no w tego tysiąca coś tam, albo w tym remiku, no to głównie to polega na jakimś tam szczęściu, no albo karta idzie, albo nie idzie, no to brydż to jest po prostu coś, co tylko na was czeka i to już nie mówię nawet o tym, że, że macie gdzieś tam być arcymistrzami, czy nie wiem, startować do jakichś e, lig i rozgrywać, grać sportowo, grać w tego brydża porównawczego, nawet e, na potrzeby takiego brydża towarzyskiego, tego brydża rowerowego. No warto się tego nauczyć. Wspaniała gra. Drugi argument to jest taka sprawa związana troszkę ze starzejącym się społeczeństwem, no i z wszelkimi chorobami z tym związanymi, czyli jakiś tam Alzheimer, jakaś demencja, która doskwiera ludziom na starość. World Bridge Federation, tutaj podlinkuję wam artykuł w opisie. No dużo się robi i prowadzi badań, żeby zorientować się, jak bridge wpływa na pracę mózgu, na tę pamięć, liczenie i tak dalej. No zwłaszcza w tym wieku, gdzie ten mózg już przestaje pracować na takich obrotach jak w młodości. No zresztą no, taki chłopski rozum nawet, no moglibyśmy sobie powiedzieć, że no organ, który jest nieużywany, no to gdzieś tam obumiera, prawda, zanika. Także tutaj, jeśli chodzi o brydża, no to tak jak mówię, z tą pamięcią, z liczeniem, z ciągłym takim analizowaniem, wnioskowaniem, logicznym też, logicznym dedukowaniem tutaj pewnych układów, czy tego, co zrobili przeciwnicy lub czego nie zrobili. Cała ta plejada tych wszystkich aktywności podczas tej gry, no sprawia, że ten mózg jest ciągle aktywny, ciągle musi pracować. No i są tam jakieś przesłanki w tych badaniach naukowych, że faktycznie gra w brydża może wspomagać jakby, albo raczej przeciwdziałać pojawianiu się i rozwoju tych chorób. Aczkolwiek z drugiej strony są też głosy takie, że być może ci, co już grają w brydża, no to już są ludzie, którzy mają te odpowiednie predyspozycje, no te umysłowo, czy to mózgowe, biologiczne, czy tam psychologiczne. No i dlatego jakby bada- robiąc badania na tej próbce brydżystów, no to już mamy do czynienia z jakąś tam populacją ludzi, którzy, którzy może mają, nie wiem, bardziej dostosowane geny do tego typu aktywności. No ale generalnie wracając do tego, do tej prostszej myśli wciąż, że no jak czegoś nie używasz, no to po prostu to zaniknie w twoim organizmie, no to generalnie ma to sens, że jeżeli będziesz stymulował ten swój mózg, będziesz się aktywizował i to również też społecznie, o czym będzie następny argument, no to generalnie dobrze to na ciebie wpłynie. Trzeci argument to jest ta socjalizacja, o której wspomniałem. To też gdzieś tam może mieć jakieś um, powiązania z tą pracą mózgu i tak dalej, że jeżeli jesteś już na starość troszkę tam, no nie wiem, podminowany, nie chce ci się wychodzić z tego domu, izolacja i tego typu samotność, jakieś takie rzeczy, no doskwierają ludziom w starszym wieku, no nie oszukujmy się, no taka, tak jest, prawda? Więc ten brydż to też jest wspaniała okazja do tego, żeby no wyjść do ludzi, odblokować się, no dalej konfrontować się tutaj z życiem, z jakimś podejmowaniem decyzji, no ale przede wszystkim, żeby się dobrze bawić, żeby troszkę rozruszać tą mózgownicę, coś tam sobie policzyć, popamiętać, podokładać te karty do koloru i tak dalej, no nie? Aczkolwiek dzisiaj to znowu się mówi o takiej pladze samotności wśród młodych, także znowu młodzież też mogłaby na tym skorzystać, że nie wiem, słyszymy te historie, że ludzie tam boją się zadzwonić po pizzę, tylko już wolą w tej aplikacji sobie wszystko poklikać, żeby tylko maksymalnie ograniczyć ten kontakt z drugim człowiekiem, prawda? Także tutaj na to pytanie, czy warto grać w brydża? No oczywiście, że warto. No warto w ogóle wychodzić do ludzi, przełamywać te swoje bariery. Czy to wstyd, czy to jakaś, no nie wiem, no nieśmiałość taka społeczna. Inna jeszcze rzecz, o której mógłbym tutaj pomyśleć, no to jest ta cała taka polaryzacja w społeczeństwie, prawda? No dzisiaj dużo się mówi o tym podziale politycznym, prawda? Że lewica, prawica, no i mamy obraz takich dwóch obozów wojujących ze sobą, albo jakiejś tam wojny płci, mężczyźni kontra kobiety i tak dalej. Także to wszystko gdzieś tam rysuje troszkę taki obraz społeczeństwa podzielonego, które gdzieś tam okopuje się po swojej stronie, nie do końca jest otwarte na dialog i na komunikację. No a brydż jest właśnie dokładnie o tym, jest o komunikacji, o dogadywaniu się z partnerem, o akceptowaniu krytyki, o jakimś tam tolerowaniu frustracji, jak się popełnia błędy i tak dalej. No a podczas tej gry jest właśnie mnóstwo sytuacji, w których musisz się zmierzyć z tym, że ktoś ma inne opinie od ciebie, albo uważa, że inaczej powinieneś był zagrać, albo że no nie wiem, ma pomysł na licytowanie jakiś odmienny od twojego. I teraz ty też bronisz tych swoich racji, no ale generalnie wszystko się sprowadza do tego, żeby wchodzić w interakcję z drugim człowiekiem, rozmawiać z nim, komunikować się, próbować jakoś dojść do jakiegoś konsensusu i no nie wiem, no dochodzić do jakiegoś kompromisu albo po prostu bronić swoich racji, ale też starać się otworzyć głowę na argumenty przeciwnej strony. No i tak dalej, i tak dalej. Także które mogłyby powodować, że w tym społeczeństwie znowu chętniej byśmy ze sobą rozmawiali, chętniej byśmy wchodzili e, w jakiś tam dialog, albo też w jakieś debaty, w dyskusje i potrafili tak konstruktywnie rozmawiać o tym, co nas dzieli, co nas czasami jakby oddziela od siebie, prawda? Te wszystkie jakieś tam skrajne, trudne tematy, których tu nie będę wymieniał z nazwy, żeby nie, żeby nie wywoływać niczego, no ale generalnie też taka umiejętność krytycznego myślenia właśnie, czyli, czyli na przykład co sprawia, że mojemu partnerowi jest tak, tak trudno zrozumieć, dlaczego ja zagrałem w taki czy inny sposób, albo w drugą stronę, dlaczego partner zagrał w taki czy inny sposób. No i żeby po prostu próbować rozmawiać o tym. Ale przede wszystkim, żeby spędzać razem czas, żeby cieszyć się obecnością innych ludzi, no i żeby to nie było tak jak te stereotypowe memy o tych nastolatkach, którzy gdzieś tam idą na imprezę, po czym wszyscy siedzą w tych smartfonach i wysyłają sobie memy tylko, no nie, no i na tym polega ta interakcja. No nie wiem, nie mnie to oceniać, ale być może brydż e, i cała to towarzyskość i ta socjalizacja z tym związana, no to jest pewnie dobry pomysł, żeby, e, żeby to na nowo wskrzesić w społeczeństwie i żeby ludzie chętniej ze sobą właśnie e, wchodzili w te relacje. Dobra, czwarta sprawa. Jak już mówimy o tym poznawaniu ludzi, wchodzeniu z nimi w interakcję, no to jedną z takich też korzyści, którą no, może ja osobiście tak interpretuję, no to jest właśnie ten taki szeroko pojęty networking i takie zawiązywanie nowych znajomości. No generalnie nie bez powodu e, ta gra nazywa się Bridge, czyli jak to z angielska mówią most. No i to jest też taki most pokoleniowy, to jest też jedno z takich haseł e, bardzo głośno gdzieś tam promowanych przez tutaj związki brydża sportowego, przez ludzi starających się tutaj wciąż podtrzymać tego ducha, ducha tego sportu, tej dyscypliny. I jak najbardziej ma to ten wymiar tego budowania tych mostów, tej komunikacji z partnerem, ale też no, z innymi brydżystami, bo to nie jest tak, że całe życie będziesz grał z jedną osobą w parze, tylko no, poznasz wielu ludzi. Niektórzy będą mieli inny styl gry od, no nie wiem, twojego obecnego partnera. No i generalnie o to też w tym chodzi, żeby po prostu poznać ludzi. Także będziesz poznawał dzieci, które czasami będą cię odgrywać, albo będziesz poznawał osiemdziesięciolatków, którzy e, gdzieś tam będą łoić ci skórę. Także no ja tutaj też mam taki e, obraz e, dwóch starszych panów z Krakowa, kolegi Łukasza Lebiody i Włodzimierza Wali, którzy pomimo swojego no już naprawdę zaawansowanego wieku, no, na których jak się patrzy, to po prostu aż podziw bierze, bo panowie, no to, no nie wiem, ja czasami tak sobie myślę, że oni ledwo się ruszają, ledwo się mogą po prostu przemieszczać i aż się dziwię, że im się jeszcze chce. Ale no oczywiście są to wybitnej klasy brydżyści, ale po prostu no jak już się pojawiają na tych turniejach, to pomimo naprawdę tego swojego <laughs> zaawansowania wiekowego, no to po prostu siadają do tych kart, no i rozdanie za rozdaniem po prostu łoją tyłki wszystkim tam innym zgromadzonym, także no to czasami tak to widzę, że e, gdzieś tam dwa miesiące, trzy miesiące ich nie ma, nagle pojawiają się na jakimś dużym turnieju w Krakowie i cyk, pierwsze miejsce wygrywają turniej, no po prostu nikt nie ma podjazdu nawet do nich, gdzieś tam siedemdziesiąt procent zapisują sobie w, ty, z tym, w tym zapisie maksymalnym. No także to jest coś niesamowitego, a druga sprawa, no to jest jeszcze ta właśnie klasa przy stole, że no nigdy nie usłyszy się żadnych obelg, którymi ci panowie się obrzucają. Zawsze jest to taka raczej empatia, taki, taka próba zrozumienia, dlaczego partner zagrał tak, a nie inaczej. No oczywiście tych błędów popełniają <laughs> bardzo mało, więc może dlatego nie mają o czym rozmawiać albo się o co kłócić.
Ale generalnie ilekroć byłem świadkiem e, jakichś tam nieporozumień, gdzie lewka została puszczona albo jakiś tam kontrakt nie został osiągnięty, no to zawsze się to odbywało w takiej atmosferze właśnie, że a no tak, no tak to wyglądało, no pomyślałeś, że mam taki układ, no ale akurat miałem inny, no nie, nie, nie sposób było tego ocenić. I zawsze miałem, po prostu byłem w szoku, jak dużo jest tutaj takiej samorefleksji, takiego dystansu też do, do, do siebie samego, no i że też ostatecznie to no, oni przychodzą się też przy tym trochę pobawić, e, troszkę no, ruszyć tą mózgownicę, a nie żeby tutaj wygrywać i spinać się i pokazywać, kto jest lepszy i kto tam e, co, co lepiej zrobił, co jak zalicytował, tylko no po prostu klasa sama w sobie. No chciałbym widzieć więcej takich jednostek w tym środowisku brydżowym, ale ogólnie też w społeczeństwie właśnie ludzi, którzy mają trochę dystans, nie biorą tego życia tak bardzo na poważnie, tylko no gramy sobie w karty, gramy sobie w brydża, no od po prostu gra się troszkę, nie? A oni właśnie sprawiają, że to <laughs> wygląda tak łatwo, że to jest po prostu takie tylko o, dokładanie, a gramy sobie, no cyk, pierwsze miejsce. <laughs> Także cała ta różnorodność, ten przekrój tych wszystkich pokoleń, z którymi przyjdzie ci się e, gdzieś tam zderzyć, no właśnie są to ludzie w starszym wieku, ale też no generalnie twoje równolatki, albo ktoś dziesięć lat, dwadzieścia lat starszy, albo zupełnie młodsi ludzie. No jest to też świetna właśnie okazja, żeby zawiązywać nowe znajomości. Nigdy nie wiadomo, z kim tam jakieś nowe biznesy, albo jakaś współpraca, albo jakieś, no ktoś ci pracę załatwi, albo może poznasz miłość swojego życia, no nigdy nie wiadomo, no po prostu jest taki przekrój e, różnych osobowości przy tej grze, że no to też jest coś takiego no niesamowitego, z czym w zasadzie ciężko się spotkać w jakiejś innej przestrzeni. No, w sumie można powiedzieć też, że w pracy można gdzieś tam pracować z ludźmi o różnym wieku, no ale dobra, no chodzi mi o to, że w tym brydżu to jest, no nie, no to to jest ten argument, także warto, warto, warto. No i piąta sprawa, czyli taka bardziej skupiona na już samodzielnym takim rozwoju i takim, takiej refleksji, samorefleksji, takim obserwowaniu nawet samego siebie. No ja sam po sobie widzę, ile emocji i ile takiego, no nie wiem, takiej, takiej psychologicznej analizy troszkę e, sobie robiłem na zasadzie, że jak ja się zachowuję przy rozdaniach, czy, e, czy właśnie błędy sprawiają mi jakąś, nie wiem, trudność, czy jak się frustruję, czy raczej jestem otwarty na to, żeby później o tym dyskutować, czy jakoś z, z partnerem się komunikować, czy raczej jestem zamknięty, reaguję agresywnie, albo no, obwiniam wszystkich dookoła, tylko nie siebie. I, I generalnie wydaje mi się, że brydż, jeżeli faktycznie ktoś podchodzi do tego z taką otwartą głową, no a chyba jeżeli chce się grać dobrze, jeżeli chce się przy tym no miło jakoś spędzać czas, no to chyba należałoby podejść do tego z otwartą głową, no to wtedy mam wrażenie, że to jest taka świetna okazja, żeby się dużo o sobie nauczyć, jak właśnie reaguję, gdy odnoszę zwycięstwa, czy jestem właśnie taki buńczuczny, <laughs> ho, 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 przypisuję sobie wszelkie tutaj atrybuty tego, tych zwycięstw, czy raczej, no nie wiem, gdzieś tam przyjmuję to z chłodną głową, ale jednocześnie mam satysfakcję, żeby to też nie było tak, że ciągle nie, nie, to nie moje osiągnięcia. Z drugiej strony, jak podnoszę porażki, to czy jestem w stanie wziąć odpowiedzialność za to, czy jestem w stanie, no przyznać sam przed sobą, że okej, faktycznie to ja e, zawaliłem sprawę, no nie? I w ogóle też takie zadawanie sobie takich pytań, po co ja w ogóle gram w tego brydża, bo tutaj też widzę, że Ludzie mają taki no często dość głęboki dysonans z tym związany, że z jednej strony mówią, że grają dla przyjemności i przychodzą na te turnieje głównie po to, żeby właśnie się spotkać z ludźmi, no ale potem cisną po tym partnerze i tam gdzieś wyzywają się, obrzucają się jakimiś obelgami niepotrzebnie. I tak sobie też myślę, no to kurczę, skoro przychodzisz dla przyjemności, to dlaczego nagle taka spina, dlaczego taka presja, dlatego, dlaczego taka atmosfera ciśnieniowa, dlaczego takie napięcie związane z tym, że ten wynik jakoś nie układa się po waszej myśli albo jakieś błędy się pojawiają. Z drugiej strony, jeżeli na przykład, no już obie, nie wiem, deklarujecie sobie z partnerem, że tak, chcemy, faktycznie idziemy, mamy tą żądzę zwycięstwa, tą żądzę wygrywania, no to czy faktycznie wtedy się starasz i koncentrujesz się odpowiednio przy tym, czy dbasz o jakąś tam swoją, nie wiem, no dietę, czy odpowiednie wyspanie, czy odpowiednią jakąś taką, no po prostu dyspozycję zdrowotną, skoro już faktycznie zadeklarowałeś się, że, że no chcesz właśnie grać tak bardziej ambitnie, że tak powiem, no nie? Także tutaj też widzę dysonans, że ludzie z jednej strony no chcieliby wygrywać, no ale potem znowu podejmują głupie decyzje, takie właśnie źle skalkulowane, albo zbyt szybko, albo, <laughs> albo znowu za wolno, za długo też myślą przy niektórych sytuacjach, przy niektórych pozycjach. I tak mam wrażenie, że nie do końca ludzie wiedzą jakby po co w to grają i żeby tak bardziej w zgodzie być ze sobą właśnie, że przychodzę, gram sobie na luzie i żeby faktycznie tak to wyglądało. Albo jeżeli przychodzę i chcę grać ambitnie, no to wtedy faktycznie daję z siebie jak najwięcej, no i jestem otwarty na ten dialog, na tą dyskusję później z partnerem, jeżeli coś idzie nie po naszej myśli. Także cała gama tutaj takich emocji i, i naszych zachowań, i takich, no nie wiem, schematów jakichś behawioralnych, no może nam też dużo w ogóle otworzyć furtki na to, jak się zachowujemy w innych aspektach życia, no bo prawdopodobnie tak będzie, że to, jak się zachowujesz przy tej konkretnej dyscyplinie, właśnie ponosząc porażki, czy odnosząc zwycięstwa, czy popełniając błędy, czy nie wiem, akceptując błędy partnera albo krytykując błędy partnera, no to to, w jaki sposób się zachowujesz przy tym brydżu, no pewnie pomogłoby ci zrozumieć, dlaczego w innych obszarach życia, czy to w pracy, czy w relacji, czy no z rodziną, czy z bliskimi, czy z przyjaciółmi, zachowujesz się podobnie. No i generalnie dla tych, którzy obserwują te sprawy, interesują się tym, no to myślę, że to też jest również fascynująca dyscyplina, żeby właśnie mm, dokonywać tych samorefleksji i usprawniać te zachowania, korygować jakieś często dziwne nawyki, no nie tylko w brydżu, ale również w innych obszarach życia. Także myślę, że naprawdę warto. A wy dajcie znać, co wy myślicie, jakie wy jeszcze inne korzyści wyciągacie z tej gry w brydża. Może jest coś, o czym nie pomyślałem. E, może, może tu chodzi też o jakieś aspekty bardziej takie materialistyczne, może jakiś właśnie ranking, albo pieniążki, albo no jakieś tam wygrane faktycznie, e, które, które was tam łechtają. No aczkolwiek myślę, że no, no brydż akurat nie jest jeszcze aż taką dziedziną, gdzie można by, nie wiem, zgarnąć grubą kasiorę. No to tutaj spotkałem się raczej z opiniami, że, że jak ktoś faktycznie to jest dla niego tą czołową motywacją, no to raczej znajdzie sobie inne gry typu poker i tak dalej. A brydż raczej jakby angażuje tą grupę populacji, która jest nastawiona taką bardziej na taką wewnętrzną satysfakcję z tego, że się coś dobrze zrobiło, że no jakiś tam długofalowy postęp jest w tym, w tych, tych, w tych twoich wynikach i tak dalej. No ale każdy do tego podchodzi inaczej, także ja też jestem otwarty, napiszcie, co tam wy uważacie, albo jeżeli się nie zgadzacie z którymś z tych argumentów, które przedstawiłem. I widzimy się w następnym materiale. Yo!